Julian Tuwim. Dwa Michały. Tańcowały dwa Michały. Jeden duży, drugi mały. Jak ten duży zaczął krążyć, to ten mały nie mógł zdążyć, a jak ten mały nie mógł zdążyć, to ten duży przestał krążyć, a jak duży przestał krążyć, to ten mały mógł już zdążyć, a jak mały mógł już zdążyć, duży znowu zaczął krążyć, a jak duży zaczął krążyć, mały znowu nie mógł zdążyć, mały Michał ledwo dychał, duży Michał go popychał, aż na ziemię popadały tańcujące dwa Michały.